Hej, cześć, siemanko. Z tej strony Hubert, a to już pierwszy odcinek z nowego, drugiego sezonu serii Na Parapecie.
Damn!
Dziś mam dla Was przygotowane dwie historie oraz jedną informację. Można też to nazwać spekulacją, jednak dowiecie się o tym tak pod koniec filmu. Póki co zapraszam do wysłuchania mojej historii. Pierwsza historia wydarzyła się, kiedy wracałem ze szkoły i widziałem to obok przedszkola i właśnie tam były właśnie dzieci w takim wieku. Nie, że przebywam w takich miejscach, gdzie są małe dzieci czy coś, po prostu jak wracam do domu, to od razu obok szkoły jest przedszkole i widziałem tam jakieś dzieci, tak przy płocie sobie rozmawiały i akurat przechodziłem, to oczywiście słyszałem, o czym mówiły. Temat ten był dla mnie niezwykle dziwny. Rozmawiały o tym, co będą robić w przyszłości. Ale to nie był taki zwykły temat dzieci, że nie wiem, ona będzie jakąś modelką, inna lekarzem. Nie. One mówiły, co będą robić w innych takich, mogę powiedzieć, stosunkach. Mianowicie, co będą robić, kiedy będą miały dzieci. No i jedna zaczęła mówić, że będzie miała kochającego męża i że wychowa po prostu te dzieci. Jak normalna taka dziewczynka. Druga to już trochę, no tak dziwne jak na ten wiek, bo one wyglądały na jakieś 4 lata. Dociągały mi ledwo tutaj co do nogi. I ona mówi, że zaadoptuje te dzieci, bo wątpi, żeby ktoś ją <laughs> chciał. A trzecia to po prostu już myślałem, że te dzieci po prostu nie mają co robić w wieku, nie wiem, właśnie tych 4 lat i powiedziała, że będzie miała dzieci przez in vitro. I ja tak sobie myślę, skąd ona w ogóle wie, co to jest. I tak trochę zamurowany szedłem do domu i do dzisiaj mam, można tak powiedzieć, wstrząsy po tej sytuacji. Sami w ogóle ją ocencie. No, jak byście wy zareagowali, gdybyście takie coś słyszeli? Drugą historię zauważyłem właśnie tu na parapecie, więc przeniosłem się w te miejsce. Teraz będzie widać, jak to wygląda, jak tu siedzę. Prezentuje się to w ten sposób, no ale nie chcę tutaj za bardzo o tym mówić. Lepiej zacznę opowiadać. No to tutaj blisko mój sąsiad, bo w razie gdybym otworzył okno, to by było go widać. Mył samochód przed domem. No i normalnie go mył jak zwykły człowiek, ale koty mu tam cały czas przeszkadzały. On zaczął się na nie denerwować i zaczął je przeganiać. Chciałem mu tam zwrócić uwagę, że to one tam tylko chodziły, ani mu nie szczały, tak za przeproszeniem powiem.
Ani tam nie drapały go, ani nic, a ten zaczął za nimi biegać, czasem nawet kopać. Ale jedna rzecz, którą zrobił, jeden właśnie z tych kotów mnie zdziwiła. Zaczął na niego tak strasznie mruczeć, on zaczął tak podszedł do niego, a ten kot mu się rzucił na twarz i tu całą mu tu twarz poharatał i uciekł. Ja tak już naprawdę wtedy też byłem wstrząśnięty jak tamtą poprzednią historią i tak był zdenerwowany ten koleś. Tak chciałem spytać, czy mu się nic nie stało, a ten poszedł do domu. To była naprawdę dla mnie taka, no, nietypowa sytuacja, no, praktycznie jak zawsze. Informacja, którą chciałem zamieścić pod koniec filmu, to chodzi w niej o to, że ktoś chciał 2 dni temu włamać mi się na konto na YouTube, e-mailu, kolejno na YouTube i e-mailu i przyszedł nawet do mnie SMS na telefonie, jak i właśnie na komputerze, że ktoś się próbował włamać. Od razu spróbowałem ten komputer namierzyć, jednak nie udało mi się przez właśnie nawet mój komputer, ponieważ mój komputer jest strasznie słaby i dlatego też głównie nie nagrywam gier. Ale sprawdziłem jakiś tam IP, ale dalej nic nie mogłem sprawdzić. Wiem jedynie, że próbował się włamać przez telefon, ponieważ nikt z mojej rodziny nie ma telefonu typu Samsung Galaxy, który właśnie próbował się włamać. I nie wiem, co teraz właśnie robić. Jakby ktoś się znał, jak można takiego kogoś wykryć, to prosiłbym o kontakt. Co do odcinka, to by było na tyle. Widzimy się na YouTube. Narka.